Witam wszystkich oto w kolejnych spóźnionych omówieniach modyfikacji do Isaaca. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam trzy modyfikacje, które służą bardziej do zabawy oraz jednego moda, którego nagrywałem na swój kanał i być może będę go nagrywał jeszcze dalej. Zacznijmy od modyfikacji, która powoduje, że Spacer itemy mają nieskończone ładunki, przez co możemy się pobawić różnymi itemami, którymi zawsze chcieliśmy, bez konieczności szukania trzech itemów, żeby zbugować grę. Mam na myśli Jerę, Blankarda i baterię. Druga modyfikacja pokazuje nam, kiedy zostaje naładowany nasz Brimstone, ale nie tylko Brimstone, a wszystkie itemy, które muszą być ładowane, zanim wystrzelą, na przykład Monstro Lung czy Chocolate Milk. Ostatnią modyfikacją, którą chciałem wam przedstawić w tym odcinku, jest Heretic Mod. Póki co najlepsza modyfikacja, w jaką grałem, przez innowacje, jakie wprowadza i utrudnia grę. Serdecznie polecam. Natomiast jeśli trafiłeś na ten film przypadkiem, a nie oglądałeś mojej serii z tej modyfikacji, to serdecznie polecam go obejrzeć. I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, ludziska. Na razie.